Taka armata, patrzcie się, o. Przepiękny, ale powiem wam, korzeń. <laughs> Takie rzeczy. A, Michał podejmie sobie. Podejmie sobie, patrzcie się.
Grzybki, a to i tak rzadko.
Jak to nie zobaczą? Teraz właśnie widzicie <laughs> na kanale Złomowy Filantrop i nie tylko.
Teraz widzimy.
A, tak trzeba.
No. To jest szaleniec, chodzi za mną i mi grzyby zbiera. <laughs> YouTubery na grzybobraniu się spotkały.
O, ale z tego chyba...
Zobacz, twardy. Witam was serdecznie na kanale Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Moi mili, grzybki, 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 borowiki, bo wiem, że lubicie te borowiki, więc będą borowiki, ale mam dla was niespodziankę. Jest dzisiaj z nami kolega Maniek z kanału Złomowy Filantrop.
Złomowy filantrop.
Siema Maniuś.
Uszanowanko składam. Cześć Michale. No co, no przyjechałem sobie na grzybki, bo mnie Michał zaprosił. Zobaczcie, efekty już są. U mnie by tego nie było. No także co. A poza tym potem wypijemy sobie jakieś piweczko, coś, ale to poza kadrem.
Jest z nami dzisiaj Maniek, oprócz Mańka jest jeszcze dziadek. Siema dziadek. <laughs> Jest dziadek, jest Daniel i jest Bibusia, nasza gwiazda.
Siemanko, Daniel.
Nasza gwiazda jest. Jest, słuchajcie, pełny skład. Dzisiaj ruszamy tylko i wyłącznie na borowika. Oczywiście jak coś padnie innego, to się będziemy cieszyć. I co? Zapraszamy panowie na nowy film.
Film.
Zapraszamy was serdecznie na nowy film z tego grzybobrania. Aha, i jeszcze wszyscy wpadamy do Mańka na kanał Złomowy Filantrop. Link będzie w opisie. Wpadać i subskrybować. Dobra, moi mili, lecimy. Maniek, patrz jakie gniazdo tu jest.
No eleganckie, no.
Jest?
U mnie takich nie ma.
No, bajera. No to gol, gol. Maniuś goli.
Jak tak mówisz?
Słuchajcie. No ba.
Kurde, dobra. O, cyk, cyk.
Golimy. Zakrywamy, wiesz, grzybnie.
Będzie na przyszłość. Cholera jasna.
Następny, ale piękny. Aleś Maniek trafił, kurde.
Haha, jak z żurnala.
Aleś trafił. Aleś trafił.
Dobra.
Pokaż się zdrowe, zobaczymy. Patrzcie się, zdrowe.
Kurde, zdrowe. Ech, te ślimaczki, ale one są wszędzie.
Ślimary są, ale to nie szkodzi.
Dobra.
Dobra, czekaj, tu zakryję. Może nie.
O, dobra, dobra.
Następny, następny, moi kochani.
Cholera. To jest klęska urodzaju. To pod łodzią to tego... O! O nie, tutaj będzie...
Robal.
No.
To se główkę weź, a resztę se przyglądniesz. No coś tam może wykroisz.
Dobra. O, tu już będzie dobrze.
Gitara.
Tu już będzie dobrze.
I moi mili.
Kurde, tam jeden tu.
Maniek, ty jesteś kurde normalnie farciarz. Pierwszy raz dzisiaj. Patrzcie się jak trafił.
Cholera jasna.
Normalnie. Normalnie. Uważaj, bo tutaj widzę następnego małego. A Bibi tutaj koło nas.
O, kurka wodna. Nie wiem, tego malutkiego bierzemy?
No bierz ten słoikowy, kurde, będziesz miał jak ta lala do słoja.
No w sumie tak. Kurde. Elegancko.
Tu masz kolejny, widzę.
Kurczaki. No to powiem ci nie do przerobienia to zaraz gdzie on?
Tu masz konoginek.
<laughs>
Ach, skubany. Dobra.
Słuchajcie, Maniek typowo ubrany do lasu.
Tak.
<laughs> Klapeczki, ale nie przejmujcie się. My na wesoło, na wesoło, także nie Maniuś?
Ja chodzę całe lato w klapeczkach. Ja od maja do października w klapeczkach.
No, także na wesoło, na wesoło.
Słuchajcie, kleszcze i tak będę miał.
<laughs> O panie, o panie. Patrzcie się, jaka bestia.
Niemożliwe.
Taka bestia.
O, ale z tego chyba...
Zobacz, czy twardy, czy nie.
Może...
Powiem ci, że twardy jest.
Coś może będzie.
Na susznik możesz mieć.
No, do wykrojenia chyba.
No, do wykrojenia. Patrzcie się, jaki korzeń, panie.
Ale... No...
Jak tam?
Zobaczymy. Może dalej.
Coś tam se może wykroisz, może nie.
Może coś się wykroi.
Ale korzeń konkret powiem wam. Korzeń zostanie tu.
No. No to macie tu w tym świętokrzyskim grzybki.
Zamaskujemy. Troszkę. Dobra, moi mili.
Sobie.
Lecimy, Maniuś, lecimy dalej, nie?
Lecimy, lecimy, to nie ma co.
Lecimy dalej. Dobra, kochani. Patrzcie się, moi kochani, jakie cudo! Jakie cudo! Ale borowik. <laughs> Nie Bibciu, no już borowiczek piękny. Patrzcie się, jaki byk. Jaki byk. I to mi wygląda na borowika. Jakiego? Szlachetnego, moi kochani. To nie jest sosnowy, tylko szlachetniak. Dlaczego? Bo tutaj są w koło jodełeczki. Patrzcie się, jaka bestia. Jaka bestijka. Co, podejmujemy? Bibciu, podejmujemy? Podejmujemy, Bibciu. O, takie cudo. Takie, moi kochani, cudo. Patrzcie się. Jaki piękny armata jest, moi kochani. Armata, nie biba? <laughs> Taka armata, patrzcie się, o. Przepiękny, ale powiem wam, korzeń. Bierę to. <laughs> Ten fajny też baniok. Fajny, o. Bambaryła. Bambaryła jesienna. <laughs> Daniel zgolił, Daniel. <laughs> Daniel też musi coś zgolić, no. Taka bańka. Dobra, obierzesz sobie później. O, o, jak dziadek szaleje.
Dziadek.
O, proszę, jak dziadek szaleje. Widzieliście tato? Szaleniec jeden, kurde, normalnie.
Tak, tak trzeba, tak trzeba.
No tak, no. To jest szaleniec. Chodzi za mną i mi grzyby zbierał.
Tak.
Tak trzeba żyć.
<laughs> Dobra.
Tak.
Lecimy, moi mili, dalej. Nie biba? Lecimy? Lecimy, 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 lecimy. Borowik, szlachetniaczek, ale patrzcie się, jaka bestia. I jaka bestia, taka bestia.
No i z Biblii już jednego ma.
O.
Taki ładny drugi.
Ha, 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 piękna, nie?
Puściutki, fajny. O, sam wyskoczył.
Maniek tutaj <laughs> goli następnego.
A tu jest coś, o czym nie rozmawiamy.
Jak Bibuś? Golimy grzyby, golimy. Maniuś.
Siema.
Słuchajcie, Maniuś tutaj podjął.
Proszę bardzo. Ładny, czyściutki.
Podjął.
Czysty jak... O.
Tam ma wiadereczko już prawie pełne.
Mhm.
Goli. A ja wam pokażę.
A tam Michał ma następnego.
Tak, ja wam tutaj pokażę klasyk. Gołąb żółty, którego nie biorę, a koło gołębia żółtego. Patrzcie się, co rośnie. O, taki. Tutaj gołąb żółty, a tutaj taki borowiczek.
Tych żółtych gołębi to akurat pod łodzią jest mnóstwo.
O, tak.
Tego jednego nie brakuje.
<laughs> Gołębie żółte wszędzie praktycznie są. Taki sztuk. Fajny, nie? <laughs> Dobra, lecimy dalej.
Dziękuję.
Daniel zagolił. Taki fajny. Fajny. A, Michał podejmie sobie. Podejmie sobie. Patrzcie się, jaki baniok. A tutaj jest, moi mili, miejscówka. Shorta wam rypnę tu, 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 tu do góry, gdzie zbieraliśmy dziesiątki borowików. I dalej się trafiają. <laughs> Dobra, zakryjemy grzybnię. I lecimy dalej. Takie rzeczy na kanale Złomowy Filantrop i Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie.
Mówię, że cały rok chodzę w klapkach i boso. No. U mnie nie ma ściemy.
Dobra, lecimy.
Cała ekipa się przebijamy. Tu pierwszy.
O kurde.
Zbieramy.
Ale jaja. Jaja jak nie syj.
Tu jest drugi dalej.
Kurde. O, trzeci, czwarty.
Trzeci.
Mańkowi trzeba by jakąś łódź podwodną zamówić, bo... Maniek, zamówić jakąś łódź podwodną? <laughs> No, łódkę trzeba mu zamówić, bo wpadł tam ładnie. Jak śliweczka w kompocik. <laughs> Lecimy.
Dobra, tu nie ma czasu na nudę, tu się cały czas coś dzieje.
Tutaj Maniuś nagrywa.
O, tu Michał nagrywa. <laughs>
<laughs> Idziemy, popatrzcie się tu. Dziadek tam jest. W trójkę, patrzcie się, w jednym kierunku idziemy.
O, jest i dziadek, tak.
W jednym wszyscy w trójkę idziemy kierunku.
A.
Widzicie to?
Azymut na borowika.
Pod tym buczkiem?
Mhm.
O, takie cusik.
Coś pięknego.
O, popatrzcie się.
No widzicie, takie rzeczy tylko w Świętokrzyskim.
Z buka. Maniek, podejmuj.
Podejmuję. O, rękę muszę jeszcze wytrzeć, bo...
Maniuś podejmie.
Ej, no piękny.
Piękny, piękny.
Nożyka nie wziąłem, dobra.
Nie szkodzi. Ogarniesz sobie tam później.
Tak. Czysty, piękny, zdrowy. No takich rzeczy nie zobaczycie u mnie na kanale pod łodzią.
No już widzą, już widzą.
Już widzą.
<laughs>
Ale w Świętokrzyskim, to na wyjazdach.
No ba.
No. Kurczę, tą rękę muszę wytrzeć. Dopiero co w wodę wpadłem, nie?
A tutaj słuchajcie, <laughs> to co widzieliście przed chwilą.
Tak, klapka trzeba było wyciągnąć. Słyszycie?
Lecimy, moi kochani. Gdzie, Maniuś? Gdzie lecimy?
Naprzód.
Na browara lecimy, moi kochani.
A, no, to ja lubię. O, to.
Teraz przerwa, odpoczynek. Człowiek nie wielbłąd, jak to się mówi, napić się musi. Dobra, lecimy. Takie cudeńko sobie tutaj rośnie. Na szczupłej, dużej nóżce. Takie. Ale popatrzcie tutaj.
Jakie tu jest cudeńko. Popatrzcie się. I jaka bestia. Tak ją weźmiemy z boczku. To jest bestia. Zobacz, Maniek.
No jest.
<laughs> Aż Miśka sama przyszła zobaczyć.
No takich pod łodzią nie znajdziesz.
Biereta, bierz.
Piękne. Ha. Niesamowite. No i to są właśnie rzeczy, których nie zobaczycie na kanale Złomowy Filantrop. U mnie co najwyżej podgrzybki, a to i tak rzadko.
Jak to nie zobaczą? Teraz właśnie widzicie <laughs> na kanale Złomowy Filantrop i nie tylko.
Teraz widzicie. Ale tylko w Świętokrzyskim.
Aha. Patrzcie się, jaka bestia.
Nie, no to jest niemożliwe.
Pokaż tą Maniuś go do kamerki. Zasyp tą grzybnię. O.
Teraz zobaczcie.
Popatrzcie się, jakie. No jest baniok, nie?
Kurde. No to właśnie wyrabiam normę za całą dekadę.
<laughs> Dobra, moi mili.
Naprawdę dosłownie.
<laughs> Maniek bierze, a my lecimy dalej.
Bierę. Tu jest jeden, tu jest jeszcze jeden.
Maniuś komentuje teraz.
Pewnie jakby się obejrzeć jeszcze raz, to byłby jeszcze jeden czy dwa. No nie, no ale czyściutkie, zdrowiutkie, ładne. O.
I biba.
I biba. <laughs>
Tam jeszcze jeden widzę, Maniek jest dalej.
Tak. Nie no coś...
Tu, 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 tu.
Jeszcze, a no mówiłem.
<laughs>
No, wystarczy popatrzeć. Jeszcze. No tam już gołąbek, to nas nie interesuje, ten czerwony.
O, ale to by biereta. Patrzcie się, jaka bombka.
Tak trzeba.
Taka bombeczka fajna.
No coś pięknego.
Tutaj jest biba. <laughs>
I tu przy jej łapce też jest. Cześć pies, cześć.
Widzisz? Mańka polubiła, czyli zacny człowiek.
Ha.
<laughs> Popatrzcie się, kolejne, kolejne.
Niemożliwe, tak? No, dla porównania macie rękę Michała.
A, zobacz.
No to zobaczcie, jakie tu są piękne borowiki.
Fajne. I tu, Maniuś, podejmij teraz ty.
No. No dobra, podejmę. O, tego to wszędzie wydłubać. O, skubany. Skubany faktycznie. I drugi. Ale bączek. Ha.
Ładny bączek, nie?
Ładny.
<laughs> Fajne bączki.
Ładny, dobry. Fajne bączki. No dobra, będzie coś, będzie jedzone.
No, no ba. <laughs> Lecimy, moi kochani.
Pod wódeczkę, pod coś.
Dalej. <laughs> Tu jeszcze uciśniemy u Mańka, potem se chłopak poprzebiera, bo powiem wam, że nie ma czasu przebierać, ale se później przebierze.
O cholera. O no właśnie.
Dobra, moi mili, lecimy dalej, nie, Maniuś?
Tak jest. Lecimy.
W las. A tutaj takie dwa sztuki. <laughs> Fajne, nie? Patrzcie się na to. Jakie puzony. To są puzony. Puzony. To się schowały dwa. Takie dwa fajne puzonki. <laughs> Przed Mańkiem zagoliłem, przed Mańkiem.
O jak.
<laughs> To Maniuś.
Tak trzeba.
<laughs> No ba. Takie dwa puzony.
Ja już mam pełny koszyk, Uje, wystarczy.
Mańkowi się już wysypują, a my golimy dalej i lecimy dalej. Pamiętajcie, zostawcie słupki, dupki oraz te wszystkie dziwne rzeczy. Rypiemy gonga w prawym dolnym rogu. Subskrybuj, subskrybuj, a my lecimy dalej. I szłem tutaj do tych kozaczków dwóch. O, w sumie trzech, tu drugi, tu trzeci mały. A tam po drodze deptanka była, nie?
No była deptanka i to ładna. <laughs>
Deptanka była, pokażę wam. A ja to uczynił, nie chwaląc się. Gdzieś tutaj.
Ja też bym się popłakał.
No, niestety borowik taki rozdeptany, ale wiecie co? Tutaj będzie zarodników, to szok, patrzcie się, przykryjemy, niech się rozsiewa. Też muszą być jakieś plusy. A za to, że tego tutaj zostawiłem na rozsianie się, pokazał się jego braciszek. Popatrzcie się. A? A? Widzicie, moi kochani? Jak dobro popłaca? Patrzcie się, jaki fajny maluszek, bambuszek. O! Jest borowiczek? Jest. <laughs> I teraz lecimy dalej. Pod tymi paprotami. Takie, takie, takie borowiczki. Czekajcie, bo Bibę trzymam. Biba. Dobra. A może to jakoś wyciągniemy. O! Jest jeden. Tak. Pyk, go tu. A tutaj drugi. Takie dwa, że tak powiem, złamane, czyli złamaski. <laughs> Cyk. O! Takie dwa złamane. Ogarniemy. Patrzcie się. Wygraj sobie. Znowu z Mańkiem my trafili. Taką bańkę.
O jak.
To nawet nie bańka, tylko powiem ci, taka piękna na dużej nóżce ci załóż.
O, jest Bibi. Bibi?
Bibuś, masz tu, zobacz, co tu jest. <laughs>
Widzicie, jest piękna konkurencja dla Afika i Marylki na kanale.
Jest. No ba.
<laughs> No jest pięknie.
O! <laughs> Taki potwór z bagien. Potwór z bagien. <laughs> Taki borowiczek. Żółciaczek. A, tak wygląda. Biereta. Moi kochani, grzybobranie dobiegło końca. Jak, Maniuś?
Bardzo udane. Ja 4 piwka machnąłem.
<laughs>
Znaczy nie, koszyczek też jest. Koszyczek też jest.
Maniek borowiki golnął, my również, więc myślę, że ogólnie będzie się Wam film podobał. Pamiętajcie o tym, żeby rypnąć gonga w prawym dolnym rogu na kanale Złomowy Filantrop i grzyby i wędkarstwo świętokrzyskie. Pamiętajcie o tym.
Dokładnie tak.
Dokładnie tak. A my co, Maniek? Żegnamy się, było fajnie, super.
I będziemy chyba jeszcze robili jakieś crossovery.
No pa, także jest YouTubery na grzybobraniu się spotkały.
<laughs>
Dwa, było fajnie, bardzo sympatycznie, bardzo, bardzo polecam kanał Mańka. Także moi kochani,
A ja kanał Michała, tak trzeba żyć.
to widzicie, dwa kanały Fantastico, Fantastico, więc nic dodać, nic ująć. Trzymajcie się, moi kochani, do następnego. Pa, pa!